I szykana od lewej. Od lewej.
Tak.
sto. Na końcu schamuj. Tak, teraz hamuj. Prawy dwa na mostek, wypuść. Śmiało, śmiało, śmiało. Lewy dwa i prawy dwa podwójny. Tak jest, Tomasz?
Tak jest, zgadzam się.
trzydzieści. piętnaście. dziesięć. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. Lewy dwa i prawy dwa podwójny. sto po czarnym. Schamuj i prawy dwa z uwagą, z uwagą. Hamuj, hamuj, hamuj.
Nie chcę dać radę.
Gaz, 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 gaz. Dobrze. pięćdziesiąt. Mega ślisko, nawrót od prawej szeroko, od prawej szeroko. Tam szeroko na wyjściu, pamiętaj. Dobrze, dobrze. <laughs> Jedziesz, jedziesz. pięćdziesiąt, trzymaj prawą. Prawy trzy, przytul i wypuść.
Ja pierdzielę. Ja ślisko.
Przytul i wypuść.
Nie dam rady?
Gaz, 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 gaz. Dobrze, dobrze. I po czarnym dwieście. Schamuj na znaku. Za znakiem szykana od lewej. Też uważaj, bo może być przyciskane. sto. Schamuj, prawy dwa przez mostek, wypuść. Przez mostek, wypuść. I prawy trzy wypuść. Trzymaj prawą. sto. Lewy dwa za opony. I prawy dwa trzymaj. Lewy dwa za opony. Ładnie. I prawy dwa trzymaj. Lewy dwa. Prawy dwa za budynek. pięćdziesiąt. I prawy dwa podwójny, trzymaj lewą. I jeszcze jeden, trzymaj lewą. pięćdziesiąt, nawrót od prawej, późno ręczny.
Ładnie. I sto. Dnem lotna. I meta sto. Spokojnie. No dobrze, nie było źle. Dzień dobry. A, dobra, jeszcze. dwa zero! Nie, nie. Okej.